Często zadajecie mi pytania, Krzysiek, ale co ja mam zrobić, jak jestem brzydki, jak wydaje mi się, że nie jestem atrakcyjny dla kobiet. Więc w tym wideo postanowiłem Ci trochę e, doradzić i myślę, że wykorzystasz tą wiedzę e, z pożytkiem. Przede wszystkim powinieneś się zastanowić nad tym, jakie dziewczyny, jakie typy kobiet ty chcesz podrywać, poznawać, bo to ma wpływ na to, jak się powinieneś ubierać, jaki wizerunek powinieneś przy tych dziewczynach prezentować, tak? Jeśli chcesz poderwać dziewczynę, która na co dzień ubiera się elegancko i ubierasz się bardziej na sportowo, no to ten styl ubioru może dokładnie być odbierany przez takie kobiety w taki sposób właśnie, że one będą sobie myślały, że ty jesteś tutaj takim młokosem, który próbuje ją poderwać. A dodatkowo jeśli wyglądasz właśnie młodo, to w ten sposób za pomocą ubioru, nawet jak dobrze wyglądasz fizycznie i masz ładną buźkę, będziesz sobie odbierał bardzo dużo atutów. Więc pytanie brzmi, jak się ubrać, jak dostosować ten wizerunek do dziewczyny, którą chcesz poderwać. Więc tutaj jest jedna bardzo prosta zasada. Powinieneś być jak lustro dla kobiety, którą chcesz poznać, którą chcesz poderwać, którą chcesz zdobyć. Co to znaczy? Jeśli dziewczyna, która ci się podoba, przesadnie <laughs> się opala, dba o ubiór w taki sposób, że lubi pokazywać różne światowe marki na sobie, to ty w drugą stronę też powinieneś taką strategię zastosować, jeśli chcesz takiej dziewczynie się spodobać. Zauważ, że często dziewczyny, które noszą torebki tam Dolce Gabbana, już będę abstrahował od tego, czy to są oryginały, czy podróby, w wielu sytuacjach wybierają facetów, którzy też mają polówkę Ralpha czy, czy Tomiego, dlatego, że taki wizerunek jest spójny z tą kobietą, więc naturalnie, jeśli facet się ubiera w podobny sposób do niej, to już w pewien sposób zbliża, pokazuje, że więcej was łączy niż dzieli. Natomiast jeśli ty podchodzisz do dziewczyny w wyświechtanej koszulce za pięć złotych, a ona bardzo przesadnie dba o ubiór, o modę, no to nie zdziw się, jak reakcja jest mam chłopaka albo nie będę z tobą rozmawiać. I w wielu sytuacjach ma to mało wspólnego z tym, czy ty masz ładną buźkę, czy jesteś przystojny. Dużo ważniejsze jest to, jak się ubierasz i jakich trików, jeśli chodzi o wizerunek, używasz, bo to wpływa na to, jak się właśnie kobieta odbiera. To jest tak samo pewnie jak nieraz ty miałeś, zobaczyłeś na ulicy kobietę, która jest wyzywająco ubrana, ma wcięcie w pasie, tak, szeroki dekolt i od razu poczułeś do niej coś silnego. Jeśli w odpowiedni sposób się ubierzesz, to kobiety dokładnie na podobnej zasadzie będą też czuć do ciebie namiętność, taką chemię i nawet jeszcze zanim powiesz cześć czy hej, no to wiele kobiet już będzie się zastanawiało na temat różnych fantazji łóżkowych, miłosnych z tobą, więc warto po prostu się nad tym skupić, a nie marudzić, jestem brzydki, mam krzywy nos. Tak jak mówię, moim zdaniem nie ma to aż tak dużego wpływu na reakcję kobiety, jak twój wizerunek ogólny, czyli to, jak się ubierzesz, czy masz fajny zegarek, być może czy masz fajne buty.
Właśnie w wielu sytuacjach kobiety bardzo często zwracają uwagę na buty faceta. Jak facet podchodzi do dziewczyny i ma naprawdę fajne, pasujące buty wysokiej jakości, to też zauważyłem, bardzo dobrze działa na reakcję, także powinieneś sobie to przemyśleć, przetestować, a nie tylko narzekać, że jak jestem brzydki, no to już nie ma dla mnie ratunku. Właśnie jest ratunek i podstawą jest zacząć tutaj od zmiany swojego wizerunku na bardziej atrakcyjny, zmienić kompletnie swój styl ubioru i zastanowić się, jaki typ dziewczyn najbardziej Ci się podoba. Czy podobają Ci się dziewczyny takie, załóżmy, opalone, lekko wytatuowane, czy być może wolisz takie proste dziewczyny, które ubierają się elegancko, takie normalne i, i wtedy też dostosujesz, jeśli dostosujesz właśnie swój ubiór do tego typu dziewczyn. I oczywiście to też musi być związane ze sposobem podrywu, ale ja tutaj mówię głównie o, o ubiorze. Sam zauważysz różnicę w reakcjach, no bo no, trzeba się jakoś prezentować, tak? Nie oszukujmy się, jak cię widzą, tak cię piszą. Jeśli chcesz więcej tego typu wiedzy, zastanawiać się właśnie, jak się ubrać, jakie triki w ubiorze mogą sprawić, że dziewczyna od razu będzie fantazjowała na temat różnych łóżkowych sytuacji z tobą, to pod tym wideo masz mój pełny kurs, gdzie pokazuję, co na siebie założyć, jak się ubrać, żeby właśnie być bardziej atrakcyjnym dla kobiet. To są triki związane z ubiorem, z zapachem, więc jeśli chcesz poprawić z automatu reakcję kobiet, dostawać dużo oznak zainteresowania ze strony dziewczyn, myślę, że powinieneś to zobaczyć. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnym wideo. Cześć!